Kocham PiS ponad wszystko, żeby od początku jestem z PiS-em i do końca chyba mego życia będę z PiS-em. I co jeszcze? No nie wiem, no, a bo nie wszyscy są za PiS-em, tylko za Platformą. A ja mówię, to dlaczego bierzesz 13. emeryturę? Dlaczego twoje wnuki biorą pieniążki?
A nie powinni brać?
A nie powinni brać, jak nie są za PiS-em, prawda czy nie? Tylko za Platformą są. Bo ja tutaj jeszcze dla proboszcza mam chorągieweczki jeszcze wzięte. Muszę proboszczowi dać naszemu, bo on też jest za PiS-em. Jego siostra Mirka też jest za PiS-em. A jak ja widzę Schetynę i te łapy wyciągają i te wybielone zęby, to mnie szlag trafia, depresji dostaję za nich, za tę Platformę. Nienawidzę ich i koniec.
Obok byłem przy prezesie, ale nawet go nie dotykałem, bo każdy go chciał dotknąć, przywitać się, pocałować i po prostu nie chciałem go męczyć.
To w Dygowie wielki bohater.
Nie tylko w Dygowie, wie pan, W Polsce ten człowiek jest bohaterem, nie
Bohater, szacunek wielki dla niego w Polsce.
Dlaczego?
tylko w Dygowie. Dlaczego? Dlatego, że mamy dzieci, głodujące dzieci są? Były za czasów głodujące? Dzieci chodziły i żebrały? A dzisiaj co? Dzisiaj dzieci już nie są głodujące. Mogą jechać na wycieczkę, mogą jechać.
Ale gdzie żebrały dzieci? Tu w Dygowie były głodujące?
Wszędzie. Proszę pana, to pan nie jest z Polski?
Autokarem zorganizowani, miłośnicy PiSu.
A, zorganizowany. A.
Zorganizowaliśmy się i przyjechaliśmy.
No i jak się pani podobało przemówienie pana prezesa?
Jak zawsze fajnie mówi.
Tak?
Tak. Do ludzi.
Zapowiedział, że zmieni konstytucję. Co pani na to?
No, jak na lepsze to proszę bardzo. Popieram z całym sercem wszystko, co PiS chce zmienić.
A co?
Bo robi bardzo dobrze. I dla emerytów, dla dzieci, dla wszystkich.
Pewnie. Pierwszy, jedyny rząd. Wspaniały.
I tak niech zostanie.
Nie spotkałam i niekoniecznie bym chciała, dziękuję.
Aha, ale przyszli.